Mówię, przywitaj się.
Gadasz?
Wiktor myśli, że jesteś za czerwonym jabłkiem. Ja nie wiem, jak można być takim idiotą, żeby myśleć, że ktoś w upgrade jest za czerwonym jabłkiem, bo za bycie za czerwonym jabłkiem jest
O co chodzi? Co nagrywasz?
Co mogę nagrywać?
kara, kara o wartości miliard miliardów.
Kara śmierci.
Gilp. E, to tu zaraz Piotrek będzie, tak?
No nie zaraz, ale za jakiś czas będzie.
Zoinks.
Aha.
Ej, weź powiedz, żeby wysłał zdjęcie tej twojej koleżanki.
Okej, Adolf, okej, Adolf. Okej, Adolf.
Widzicie, darcie się black metalowe.
Jak znaj...
Kawałek gruzu z naszej szkoły.
Gruzlord.
Gruzlord. Ej, nie mówcie na mnie Gruzlord. Ty w sumie może ktoś zadzwoni po Filipa. On by się tu przydał.
Nie wiem, ty możesz.
Ja nagrywam.
No to dobra, ale dobra, to odbudowujemy.
Tak, ale jak, jak macie plan budować to?
No tak jak było wtedy.
To ej, to zrobię może tak, że Tomek tu tak oficjalnie sam sobie zrobi most, a my tam się zajmiemy.
No dobra.
Głównym. No bo tutaj jakby, ja przypominam, że to jest twoje, twój, ty jesteś tu odpowiedzialny.
Ale to czeka na Piotrusia. To czeka na Piotrusia. Przecież Piotruś tutaj kupił teren, przez co mamy tak jakby Unię.
No to dobra, to chodźmy na razie budować główną tamę i wtedy ty i Piotrek se...
Dobra, no to, no to najpierw musimy przynieść te. Ej, najpierw przynosimy te.
Znaczy, zostawmy ci... Dobra, weź tą.
Jedną, bo jedna mi się należała.
No dobra. Dobra, no to, to weź tą cienką.
Bo jedną miałem.
Odejdź mi stąd!
Tam mogę
Bierz mi stąd! A co, problem?
No to problem.
Wziąć ten tą gigantyczny, genialny kij ze starej tamy?
O kurde, nie, bo to jest dobra do chwycenia.
Okej. Ta nie jest dobra do chwycenia.
No i co, teraz już chciałem tak.
No weź ją zabierz, ja wezmę ten kijaczek z
O kurde, dru drugi upgrade to Grutkowski.
Au! Cholera, nie da się to złapać dobrze.
A moje się da?
Ja. Dobra, stopuję nagrywanie, kontynuuję jakie przyniosę. O, jakiś sneaky ninja. Sneaky ninja.
No.
Dobra, nie. Dobra, wrócone. To gdzie robimy most?
To chyba gdzieś tutaj, bo tam dalej będzie B D miejsce.
A gdzie napój? Gdzie napój?
Chodź, pokażę ci.
A później jest w miksturze.
O Boże!
A tam straszałem.
No ale nie musiałeś tego robić, wiesz?
Daniel był pierwszy.
Ja też to zrobię.
Co?
Teraz kurde,
Czasami serowymi.
Pe pedofile.
O, dobra, weź to pomogaj.
Nie, bo wiem, jak będzie śmierdzieć.
Okej, ja robię. Robię to. Ale złotówka, złotówka.
Nie, nie to, nie, ja ci nie będę to to ci to śmierdzi.
Jezus, jaki... Brat, upgrade Syriego zmienił w tego kapitalistycznego mężczyznę.
No bo nie, kurde, to był kurde socjalista. No dobra, nie, to nie chodzi o to, że jestem kapitalistyczny, po prostu jestem biedny.
Jesteś trumpistyczny.
<laughs> Dobra, dobra, lecę.
Czym capi? Czym capi? Czym capi? Czym jedzie? Czym jedzie?
Tosami serowymi liszczynami.
Wow. E, co jeszcze?
Budujemy.
A, tak, e, serwer. No, dołączajcie.
Już jest.
Co się kłóci ze swoimi demonami? No, to tyle. Żegnajcie.
Nie, nie żegnajcie.
A co jeszcze?
Stopujcie, zrobimy efekt ostatniej tamy naszej. A no.
To jest na razie... To, to jest jak na razie nasz progres.
<laughs> Świetny.
Będzie, będzie ładna, zobaczycie. To będzie coś. Cicho, cicho!
Ciekawe, czy mały złomek odbierze. Ej, chodź na upgrade.
Mały złomku.
Okej!
O, idą tam, czekaj. To jest Emila. I Błażej.
Kiedy mały dostałem tempo.
Dobra, Emila się nie przyda, Błażej też. Dobra, to nieważne, dobra, zaraz wracam. Dobra, czyli tak wyszło na koniec.
Dostałem premiera!
No, on dostał premiera. No, no. Tak wygląda. Nawet jest stabilne.
Jeszcze nie dokończyliśmy.
No, ale jest paleta stabilna. Oj.
Cicho!
Ej, Filip, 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 Filip.
Co?
Filip.
Jak, ej, jak tędy można przejść?
Ty do tego nie potrafisz. Normalnie.
E, nie wiem, łamię na przyszedł.
To przejdź, przejdź.
Ja to ja przez to mogę przebiec.
No to przebiegnij. A w linku będzie...
Dobra, czekajcie, że... O, zejdź! Tomek!
Chwilę, czekaj.
Ja chcę ochrzcić! Nie, no dobra. Dobra, chodź, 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 chodź. Pochodzi, po, pokażemy, chodź, pokażesz miksturę.
A która Dzięki moim ścinom jest, jest brązowa.
Już pokazywałem miksturę wcześniej.
No.
Dzięki moim ścinom jest brązowa.
Mamy tutaj aromat Pepsi, najlepszego napoju.
No to dawaj, dawaj, idź.
I Cheetos!
E, wodę z rzeki, czyli wodę upgrade'owską i miksturę.
Wow. Teraz Filip, przejdź po niej.
Sorry.
Proszę.
Przejdź po niej.
Mojego iPhone'a S trzy.
Nie, to nie ma sensu.
No i phone.
Uspokój się.
Black Metal Scream.
Co muszę ci powiedzieć?
To jest taki filmik, może metal, metal Scream.
Patrz.
I właśnie tak brzmi, takie black, black.
Ciężko?
Da się przejść.
A ja dam radę?
Yy, na pewno nie.
<laughs> Ach tak? Ja nie dam rady?
Nie, no do... Eee! Eee! No przestań, przestań, przestań.
Filipku!
Zamach na li- lidera!
To nie, to nie u mnie.
<laughs> Magdalenu!
To nie u nasza litera. Wiem, że ci jest smutno, bo straciłeś rangę i w ogóle teraz moim pod premierem.
Nieprawda, mogę sobie wybrać.
A B D H D jest dalej obok koszyków.
Nieprawda, mogę sobie wybrać, więc będę przydupasem Jasia.
Kogo?
Jasia.
Aha, taki siebie huncwot.
Co ty ćwiczysz? Nie rzucaj tego do tamy.
Trzy.
Nie, tego zostaw, bo to jest do wyciągania palet.
Się spytaj najpierw, a potem.
Okej.
Widać, że Nowak. No widać, widać.
Ja nie dam rady przejść?
Musisz dosłownie przebiec lekko. No powiem ci tak. Da, rzuć mi telefon.
A staj na to, staj na to, staj na to, staj na to.
Ale wiesz co? To jest fajne błotko, szereczka.
Staj o na to, to jest stabilne? Staj na to normalnie.
No, o kur... To nie.
To jest sobie
To jest stabilne.
Michał.
Nie, dobra, nie mam, bo nie, nie mam gdzie przebiec. Nie mam jak przebiec przez to.
On nie ma przebiec. Musimy dać rzucić na paletę.
Michał sobie dosłownie...
Gurdzik, Gurdzik, pomóż!
Michał by to przeskoczył jednym ciosem.
<laughs> Gurdzik!
Wiecie w ogóle, że Olek ma łupież?
Gurdzik! Gruzdor! Ja też ją łupież. Łupież normalną rzeczą.
Dobra, to tyle na ten filmik.
Jak będzie zwołowane, to było wpadnąć wody.
To tyle na ten filmik, pożegnaj się.
Gruzdor! Chodź tutaj, pomóż tam z tą paletą!
Pożegnaj się.
Ale ha, a